Nie. Co to było? Hejka, Deep Sea. Nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Jesteś creepy, zostaw mnie. Ja nie chcę. Chwila, co? Muszę przyznać, że dawno nie miałem takiego hype'u na grę, że nagrywałem ją 3 dni pod rząd, okej? Ja zwykle to robię, że nagrywam co miesiąc odcinki. Wy wiecie, że ja mam problem, żeby zrobić dłuższą serię z czegoś, ale ta gra... O, ta gra. Dobra, więc tutaj skończyłem w momencie, gdzie zaczyna się prawdziwy Slendytubbies Experience, czyli chodzimy, zbieramy kastardy i żyjemy. Mam nadzieję, że żyjemy. Więc nie jestem pewien, czy jest tutaj coś poza Tinky Winkim. Są nadal trapy z tego, co widzę. O, chyba go widzę. Czuję jego obecność. Cześć, Tinky. Jak ci minął dzień? Chwila! To nie jest Tinky, to są te Shadow Tubisie, które trzeba... O, to jest drugi dźwięk, więc on teraz przyjdzie. Z czego, z czego? Okej. Cześć. Ryojki Tenka. <laughs> Dobra, nie wiem, po co mi ten królik. I ja mogę nie żyć w tej chwili, wiecie? Bo nie mam staminy. Żyję, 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 żyję. Biegnij, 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 biegnij. Nie! Okej. To może być cięższe, niż się spodziewałem. Znaczy, zacznijmy od tego, że to jest ciężkie, bo staminę całą zmarnowałem. I tak, po co mi ten królik? Bo zbierz kastardy, ale po co ja mam tego królika podnieść? A może ja mogę królik... Okej, to brzmi okropnie, ale może ja mogę tego królika włożyć w jakiegoś trapa, żeby móc go podnieść. I w ogóle nie dokończyłem chyba mojej myśli, ale chodziło mi o to, że to nie jest Tinky, tylko to są te tubisie, co się właśnie w tym Night Vision niszczyło. I to był ten z tą mordą, z tymi zębami, więc tego nie można było usunąć. Dobra, więc idę w lewo, trafię do kampu. Czy ja mam wejść do jaskini, czy to przed jaskinią będzie? Bo chwila, sprawy coś mam. Okej, prawie w to wdepłem. Wezmę to ze sobą.
On mnie obserwuje, spoko. Ale tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Okej. Kastardów jest tyle, ile punktów na mapie, więc prawdopodobnie... Hello, okej, no hello, hello. Więc prawdopodobnie po prostu mam odwiedzić wszystkie te punkty i nie zginąć. Słyszę go? Słyszę go? Haha. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby... Okej, jest bardzo dobry pomysł. O! Not gonna lie, trochę mu się należało za to, co zrobił. Gdyby nie on, to nas by tu nie było. I ogólnie to mi się udało uciec. Jest custard! Jakbym teraz zginął, byłbym tak zły. Byłbym tak cholernie zły. Co to za głosy? Nie mam pojęcia, ale chciałbym się stąd wynieść w trybie teraz natychmiast. O nie. Mam mało stamina, to już chyba jest drugie ostrzeżenie. Czyli on tu zaraz przyjdzie. Jak usłyszę jego kroki, od razu biegnę przed siebie. Okej. Okej, dodge. Dobrze, że grałem w Dark Souls. Umiem go unikać. Control? Okej, to było coś nowego. Przyznam, ten atak wyglądał świetnie. Tak, wiem, domyślam się, umiem już go unikać. Cześć, Po. Dobra, i to jest custard czwarty. Więc teraz idę chyba tutaj i trafię do tego wiatraku. Nie. Co to było? Nie chcę wiedzieć. Ja chyba nie chcę wiedzieć. Mam nadzieję, że to był po prostu jakiś ambient, który mnie miał przestraszyć. Hejka, Deep Sea. Ty jesteś przyjazny, no nie? Dałem ci wcześniej takiego uroczego króliczka i w ogóle... Chwila, czy ja mu mam znowu przynieść królika? Mhm. I on mi pewnie wtedy da custard. Czyli się... O nie, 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 nie mam staminy, mam bardzo mało staminy. Ała!
Był królik, ale nie miałem staminy. To może być cięższe, niż się spodziewałem. Dobra, więc królika zabieram, ponieważ Dipsy stoi pod tym. Dobra. Ja po prostu muszę wziąć to na spokojnie. Okej, zróbmy tak. Będę biegł, ale jeżeli usłyszę pierwsze ostrzeżenie, że Tinky nadchodzi, już nie biegam, dopóki go nie spotkam. Mhm, on mnie obserwuje, wiem, wiem. Okej. Mam teraz max custard. Znaczy, custard staminy. Okej, i to jest drugie ostrzeżenie. I can see you, hell yeah. Bardzo się cieszę, że mnie widzisz, ale wolałbym, żebyś tego nie robił. Okej, domain expansion, spoko, bardzo się cieszę. Ryojki Tenkai. Elo. Ała! Dobra, uciekłem mu. Na szczęście tutaj już znam drogę. Tutaj pamiętam, że jest po... To ma randomowe miejsce. Ah. Nie. <laughs> I teraz kwestia jest taka. Czy ten custard jest w innym miejscu w jaskini, czy go tu po prostu nie ma? Okej, biorę to i uciekam. Ała! No ej! Dobra, mam na niego sposób, że jak... O właśnie, szybko się odwróć. Że jak zacznie się glitchować ekran, to ja wtedy się wracam. Teraz mam nadzieję, że gdzieś na tej pętli znajdę królika. O, o wilku mowa. Jedzenie. No tak, bo oni jedli te króliki. Ale wcześniej to się normalnie nazywało królik, więc... Fajny szczegół, że jak się dowiedzieliśmy, że oni jedli te króliki, bo Tinky na nie polował, to się zmieniło nazwę na jedzenie. Okej, to chyba było pierwsze ostrzeżenie. Ja to tak nazywam ostrzeżeniami, ale to chodzi o te dźwięki w tle. Podbiegnę tu delikatnie, żeby już mu dać tego królika. O, jest custard. Czy ja nie musiałem mu tego dawać? Mor. On mnie leczy! O nie, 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 dobra. Jak dobrze, że mi się przypomniało, co to znaczy. Co to jest za dźwięk zegara w ogóle? Nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że Dipsy nie wybuchnie czy coś. Okej, widząc ile mam? Mam 5. To jest najlepsza próba do tej chwili. Dobra, teraz znowu będzie zabawa w Dark Souls. Czy ja będę musiał do piwnicy znowu schodzić, czy to będzie wszystko tutaj dookoła? Mhm, cześć. Jojki Tenkai. Aha. No, otworzysz tą domenę?
Pa, jakiego mam fajnego królika. A ty nie masz, haha. Okej, dobra, może nie będę się z ciebie śmiał. Muszę chyba zejść do tej piwnicy. Dobra, to ja mu ucieknę. Kontrol. Okej. Ale ten efekt glitcha jest świetnie zrobiony. Okej. A nie, ucieknij teraz dopiero. Dobra, uciekłem. I teraz prawdopodobnie mam zejść do tej piwnicy. Nie chcę tam schodzić. Ale przynajmniej mam królika, jakbym się musiał uleczyć. Tutaj prawdopodobnie mi się kamera przyda. Okej, tu nic nie ma. Niepotrzebnie tu wchodziłem. <laughs> Ale tu nie ma żadnego kastarda na pewno, bo... Dobra, to muszę pamiętać, że jak braknie mi jednego kastarda, to mam wrócić do basement. Dobra, więc teraz pójdę do Dipsiego nie idę. Mam full HP chyba. Pójdę teraz na lewo, czyli o... Okej, widzę cię, widzę cię. Cholera. Okej. To idzie bardzo szybko, jak się wie, co się robi. O, na plażę trafiłem. Okej. He? Okej, dobra, myślałem, że... On tu był? Okej, jestem na plaży. Pominąłem playground. I ja bym się chyba wrócił do Dipsiego się uleczyć. Zrobiłbym tak. Zostały mi jeszcze dwa, ale ja nie chcę tego ryzykować. Bo naprawdę nie chcę się na tą grę zdenerwować, bo jest cudowna. Dobra, on teraz się zrespi. I nie... O nie! Nie, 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 błagam. Nie rób mi tego. O, to jest tak stresujące, jestem na hita. Uciekłem. Chyba uciekłem. O mój Boże. O mój Boże. Okej, cześć Dipsy. Mor, trzymaj. To dla ciebie. Spoko jesteś, morda. Chwila, bo ja teraz jestem przy tym. Pozostał mi tylko House i Playground. Więc mogę po prostu tędy pójść. Chwila, co? Okej, nie wnikam, czemu jest dwóch Dipsich.
Okej. Czyli teraz playground jest... Chwila. Tu jest... Czyli playground jest na... Chyba tu. O, cześć, morda. Będę takiego nazywał, morda. Chyba nie tutaj. To bardziej gdzieś... A nie, to na prawo będzie. To źle poszedłem całkowicie. Cześć, tam jest kolejna mordeczka. I to tutaj gdzieś ma być playground, ale ja gdzieś też słyszę, że gdzieś ma być Tinky Winky. Po prostu powinienem do tego iść normalną ścieżką, bo zaraz się zgubię. Słyszę go, słyszę go. Spoko! Okej, ucieknij. Dobra, więc jestem... To jest trójkąt, więc zgaduję, że jestem tutaj. Teraz mogę iść tam albo tam, więc idę tu. I teraz jak pójdę tu, to w następnym miejscu skręcam w lewo i będę na placu zabaw. O nie, ja pod hideout poszedłem. A to w sumie dobra. Okej. Teraz trzeba się uspokoić. Teraz się może Tinky zrespić. Tam jest dosłownie ostatni custard, o ile jest. Cześć. W sensie, o ile jest na placu zabaw, o to mi chodzi. Okej, udało się. Jest ostatni. Teraz trzeba znaleźć jeszcze... O nie, trzeba jej znaleźć królika. Chwila, czy mogę wziąć od ciebie? Nie mogę wziąć od ciebie. Trzeba jej znaleźć królika. Bo ona mi nie odda tego. Ona mnie zdemedżuje. Ojej. To trochę się wie. Mi się wydaje, że jakbym to od niej wziął, to ona by mi po prostu damage zrobiła, a nie mnie zabiła. Ale ja nie chcę... <gasps> Tu jest jeszcze jeden. Czyli... Mam 8. O! Okej. No i stało się to samo? Ha? Okej, biegam za orbami. Ale fajne orby. A te efekty są świetne, jak się glitchuje. O nie, to mi przypomina Cry of Fear, ale tu może być okropny jumpscare, jeżeli się inspirowali Cry of Fear.
Aż sobie zdejmę jedną słuchawkę. Te efekty glitcha są tak świetne, tak mi się podobają. Okej, teraz są aż 3 orby. Bum! No dobra, teoretycznie jest jumpscare, ale nie aż taki, jaki się spodziewałem. Chwila, czy ja coś popsułem? Czy to tak miało być? Chyba tak miało być, bo... Ło. O! <laughs> To przejście było świetne. O, nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Jesteś creepy, zostaw mnie. Ja zbieram tylko moje orby. Orby przyjaźni, o. Ale to świetnie jest zrobione. Orby mnie doprowadziły, jak tu wejść do środka. O nie, on też szedł do środka. O nie, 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 nie. Ja nie chcę. Co? Chwila, co? To są dodge? Okej. Ja idę zjeść obiad i zaraz wam wyjaśnię, co się dzieje. Okej, królik najedzony i teraz tak. Mamy czerwoną wizję, taką strasznie dziwnie blurowaną. Możemy glitchować się w przestrzeni i mamy siekierę. Więc albo straight up gram jako Tinky Winky, albo jestem dosłownie jego następcą. Nie mogę, okej. <laughs> Mogę. Zabij go, zabij go, zabij go. Kastardy zebrane 5. Ta gra nadal trwa. Mogę wpaść w trapa nadal? Au, mogę. <laughs> Kastardy zebrane 5. Ja myślałem, że będę miał spokój od tej gry. Ona jest świetna. Mogę? Nie mogę. Dobra, ale kogo ja teraz mam zabić? Tinky Winky czy teraz poluję jakby na siebie? Że na człowieka, na tego Rona, którym grałem. Ja tu się bałem, że mi wyjdzie 10 minut odcinka, a ja nagrywam już 28 minut. Jakbyście chcieli wiedzieć. Czy to jest custard? Tak. Okej. Nie mogę go zebrać. Nie jestem pewien, co ja mam zrobić. Tego też nie mogę zebrać. Chyba że mogę jakoś schować tą siekierę. Okej, albo się gra popsuła, albo to nie o to chodzi. O chwila, jakoś schowałem tą siekierę. Mogę teraz podnieść? Nie mogę. Welp, chyba nie o to chodzi. Ale wydaje mi się, że może mam iść do kryjówki? What the fuck? Co to za światło?
Cześć! Kastardy zebrane. Ale co ja zrobiłem takiego innego, że nagle taka scenka się stała? Okej, czyli to chyba będzie trochę irytujące. Mam chyba szukać na tej całej wielkiej mapie światła. A, chyba wiem. Ja mam go złapać, zanim on to zbierze, tak? Tylko że na razie to ja nie mogę znaleźć wyjścia. Bo nic tu cholera nie widzę. Tinkiemu się zachciało cave divingu. Znalazłem wyjście. O! Jak jestem w tym trybie, to ja go widzę! Chyba o to chodzi, tak? Okej, to jest świetne w takim razie. O, widzę jego światło. Mam! <laughs> Hejka! To chyba nie ciebie szukam. Nie, to nie ciebie szukam, zostaw mnie. Wow! To chyba będzie najdłuższy odcinek Grańskopolis ever. Okej. Poczekam sobie na staminę i na plecy mu pójdę. Ale to jest kozackie! A, myślałem, że wdepiem w tego trapa. Nie uciekniesz, mordko. Niestety nie przede mną! Czego trafiłem, czy... Chyba tak, bo coś się zaczyna więcej dziać. O mój Boże, on teraz jest tam. On tam znowu do tej jaskini wszedł? Chyba tak, tam była ta jaskinia. Ej, co? A, on do kampu poszedł, dobra. Nie, on do jaskini idzie znowu. <laughs> O nie, tam pod jaskinią leżał jeden kastard. Okej, czy ja go trafiłem, czy niezbyt? Ja chyba mam na plecy rzeczywiście pójść. Okej, ta stamina jest troszkę irytująca. On jest teraz na drugim końcu mapy. A ja nie mogę biegać. Już nie jestem pewien, jak ja to mam zrobić. Czy ja mam do niego podbiec na shifcie, czy tak właśnie być niewidzialny? On się tak odwraca w ostatniej chwili. Okej. Chyba się udało. O, tak! Okej, co on miał w drugiej ręce?
Okej, co się stało? Gra zrobiona przez Renarder. Wow! FT Remus, Alex Hollow. Jesteście niesamowici ludzie. Tłumaczę. Dziękuję K4CAC za to, że ten gameplay był bardzo przyjemny. Nie musiałem tłumaczyć. Na razie. <laughs> To było wspaniałe. Czyli co? Tinky został pokonany, ale główna postać się stała chyba nowym Tinkim, że tak powiem. Okej, coś się jeszcze dzieje. Kamerą poruszać nie mogę. To to jest. To jest to wojsko. Okej, to jest oni teraz sprawdzają, co tu się działo. Dużo rozumiem przez to nagranie, no. Bardzo dużo słów. Wii! <laughs> Czy tam coś... Tam chyba coś stało na zewnątrz. O, cześć! Ron. No to tak skończyła nasza postać. Rewind. Odblokowałeś tryb Arcade Extras. Jednocześnie nie mam czasu już w tym filmiku. 40 minut trwa. The main four. A, to są po prostu takie rendery, to mogę na szybko pokazać. Zablokowane tu są jeszcze rzeczy, to są jakieś znajdźki. Okej, główna czwórka, ale są urocze te modele. The Guardians. No, czyli to są właśnie Ron i... Chwila, czy to nie jest czasami ta postać z slendytubbies 3? Tak, bo to właśnie ten ze slendytubbies 3 się opiekował, a Ron teraz przyszedł, żeby sprawdzić, co się stało, no nie? Bo on trochę zawalił, bo nim się grało w slendytubbies 3. The Dead Three. Czyli oni są po prostu martwi? The Unfortunate. Oni są... No. On skończył w śmieszny sposób, a on się stał jednym z potworów. Ups. No i The Psycho with an Axe. Okej.
A nie rozumiem. The one he left. I tu jest Po. Po. The one he left. Okej, nie mam pojęcia, co chodzi z tymi nazwami. Nie chcę się doszukiwać do jakiegoś lore, bo jestem zbyt głupi, jeśli chodzi o lore. Arcade. Czas dnia, ilość kustardów. Okej. I to jest fajne też, że były różne mechaniki, a nie po prostu wszyscy mnie gonili, więc to była świetna gra. Mam nadzieję, że wam się podobało tak samo jak mi. I mam nadzieję, że ta seria się przyjmie, bo chcę nagrywać więcej takich eksperymentów, więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hejo!